Jak wiecie, widzowie, bo już ten film chyba się wrzucił. Jak to nagrywam, jeszcze się nie wrzucił. Jak dobrze wiecie lub nie, no to zamiast cięcia zrobiłem tą jedną rzecz. Znaczy to trochę cięcia mi się zrobiło, ale gdy chciałem już jak gdyby skończyć cięcie robić, to <laughs> wyłączyłem przypadkowo. Teraz ogólnie szukam miejsca na bazę. Teraz sprawdzę. No bo gramy teraz na nowszym znaczy 22W16B. Dobra, czyli nadal tak samo tutaj. Ej, a czy można boat clutch robić? Tak, tylko ja nie umiem. Takie Dream na najnowszym Manhuncie Dream versus 6 łowców. Kraftuje łódkę, skrzynkę, wkłada do skrzynki wiadro, wyjmuje wiadro, nalewa do wiadra wodę i robi watero. 100% legit to by było. Szukam teraz jakiejś wioski albo nowych bagien. Nowe bagna by były super. Takie biomy to my mieli w 1.18. Trochę laguje, ale da się. 2 minuty później. A skoro już jest łódka z skrzynią, to powinni według mnie jeszcze dodać z piecykiem, z hopperem. Tak jak było z wagonikami w sumie. I powinni takie coś, że piecyk, znaczy wagonik i łódka z craftingiem. Też by było fajne. Dobra, na F11 będę grał.
Widzowie. Tu, o, to będzie fajne. Tutaj zrobimy bazę. To jest bardzo głębokie. Jak się jeszcze okaże, że tutaj gdzieś będzie to Ancient City, czyli to miasto takie Wardena, to to będzie tak fajnie. Zmniejszę sobie render distance. Pozbieram sobie drewno. Miałem takie wrażenie, że creeper na mnie wpada sadzonka. Zobaczmy, widzowie, czy już widać tam diaksy jakieś. Na razie diaksów nie widać. Dobra, i teraz skraftujmy pierwszy kilo. I skraftujmy sobie tarczę. Nie popełnijmy tego samego błędu, co na tamtym hardkorze. No i teraz możemy pójść. No, powiedzmy po żelazo. W sumie ja bardzo bym chciał już w tym odcinku zdobyć diaksy. Albo przynajmniej nie zginąć. To też mi wystarczy. Gdzie jest to żelazo? Jak ktoś, widzowie, ja się nie speedbridge'uję, bo to jest za ryzykowne. Ej, dobra. Widzowie? Tarcza się przydała. Gdyby nie ta woda, to by był koniec drugiej serii na hardcore. 4 irony. Ile tu jest creeperów? A diaksów brak.
Dobra, starczyło. I teraz, żebym nie spadnął, zrobimy sobie tak, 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 tak. I teraz widzowie, mam nadzieję, że nie spadnę. I takie okazuje się, że nie włączyłem nagrywania. Nie, dobra, mam nagrywanie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak trochę nakopię żelaza i złoto i tak w ogóle. Albo tylko żelazo. Widzowie, pierwsze diamenty. Drugie diamenty. Dobra, tu jest tylko jeden, a może tu będzie więcej. Też tylko jeden, czyli mamy dwa diamenty, widzowie. Dobra, widzimy się znowu, jak coś znajdę. Ej, bo widzowie, bo ja się wykopałem gdzieś, znaczy nie wykopałem, tylko wyszedłem z kopalni gdzieś tam i chciałem poszukać tego. Na bazę, ale znalazłem wioskę, to jednak tam robimy bazę, zmiana planu. To popłyniemy sobie tam i zobaczymy, czy jest kowal. Jak będzie kowal. Portalu! Imagine drugi noc. To będzie drugi noc. Uuu! I otworzymy kół, to i będziemy w tej łódce, to widać ten. Jak gdyby. Samą łódkę. Znaczy nie tą łódkę, tylko ekwipunek w tej skrzynce od łódki. Dobra, i uwaga. Silk Touch, Smite, Aquafinity.
Dobra, to jest bardzo duży dom. Znaczy nie tak bardzo duży, ale spory. I postawmy tutaj sobie chesta mojego. To jest tymczasowy chest oczywiście, tylko po to, żeby oczyścić EQ, żeby zabrać drzewo po skrzynię. Mamy już dzień trzeci, więc dobrze nam idzie. A wypadają ten, ta wypadają. Musimy pozbierać z każdego domku łóżka, żeby wszyscy villagerowie przyszli do jednego nocą. To jest plan. Tu jest dom bibliotekarza, z tego co widzę. Chociaż mogę się mylić. Nie, to jest biblioteka. Więc tu łóżka nie będzie. W tym domku też łóżka nie będzie. Dobra. Oczywiście nie zbiorę wszystkich łóżek, tylko większość. Dobra, więc tak widzę. To mnie nie było w tym domu. Nie zamykam po sobie drzwi, bo... O, paru bibliotekarzy, ten sprzedaje mi. Jak widzowie, ja kiedyś miałem tak, że... Tu jest dużo tego. Że gdy wszedłem sobie do wioski, takiej randomowej, i widziałem bibliotekarza, to dałem mu ofertę, to jak gdyby gdy zobaczyłem jego ofertę, to tam był mending. Dobra, ze wszystkich domów nie będziemy łóżek brali. To jest w ogóle bardzo duża wioska. Ej, widzowie, widzicie to? Zbagowane.
Baby villager. Dobra, tyle łóżek na pewno wystarczy. Najwyżej potem się dołoży. I akurat się noc robi perfekcyjnie. To teraz tylko do tego domku damy dużo, dużo łóżek, bo to ma być bobowiarka, jak to Wojan mówił. Patrzcie, już przychodzą, już przychodzą. Widzicie? Od razu przyszli. Zdali sobie z tego sprawę, że tutaj mają dom marzeń. Patrzcie, kolejny przyszedł z mlekiem. Tylko trzech. Ja mało trochę. Ale dobra. Póki co mało, potem się jeszcze ogarnę. Przepalimy sobie szybko irona. Ja węgiel wyrzuciłem. I teraz tylko pytanie. Gdzie ja wyrzuciłem ten węgiel? O, tu chyba. Nie tu. Gdzie jest mój węgiel? Dobra. No dobra, okazało się, że jestem tu headem i po prostu ten węgiel włożyłem do pieca. Więc mamy trzech villagerów, to trochę mało. Ale... Dobra. Trzech villagerów na razie powinno starczyć. Pójdźmy spać. Widzimy się za niedługo, widzę. Dla mnie to będzie za niedługo, dla was parę minut. No, tak praktycznie sekund. Dobra, widzowie, więc zrobimy sobie seto.
Zabrakło 5 irona, żeby skraftować hełm, ale mamy hełm Aqua Affinity. I to odłożymy do skrzynki oczywiście. To też na razie nam nie jest potrzebne. To też. O, villager tutaj w ogóle był. Szkoda, że wcześniej do nas tu przyszedł. Dobra. Robię patyki. Jak ktoś, widzowie, mamy dzień czwarty, to gdy patrzycie na taba, to niby macie dzień trzeci, ale Minecraftowy dzień, Minecraftowy świat zaczyna się od jak gdyby liczby 0, czyli od 0 dzień. A ten 0 dzień liczy się jako pierwszy dzień, widzowie. Nie wiem, co możemy jeszcze zrobić, bo chcę, żeby było 5 dni w tym materiale, w tym filmie. Na pewno w kolejnym odcinku będziemy ogarniali enchant i w ogóle tego typu rzeczy, villagerów i seta lepszego. A na razie możemy wejść na tą górę. Możemy wejść. Widzimy się, jak wejdę na tą górę. No i idziemy spać. Z pięknym widokiem na wioskę i nasz portal. I podziwiając ciepłe kraje przy zimnych krajach, zdecydowanie mogę już pójść spać. W taki oto sposób, widzowie, przywitał nas dzień piąty. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Na pewno niedługo pojawi się kolejny odcinek z hardcora. A więc ja jestem Miłosz i pa.